Już od rana doją krowy, mają w chlewie sprzęt wzorowy, a rolnictwo siada. Z pałką biega władza, myśli, że w ciemnoty wierzą jeszcze chłopy. Ciągnik stoi, chłop się drapie, kupić ropę, sprzedać gacie, a rolnictwo siada. Z pałką biega władza, myśli, że w ciemnoty wierzą jeszcze chłopy. Żywiec mleko na łeb spada, lecz odwrotnie radio gada, a rolnictwo siada. Z pałką biega.
Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na kanale moim i Kacpra Agro_Team. W dzisiejszym odcinku, jak mówiłem, robimy opryski. Massey będzie miał chyba pierwszy raz naprawdę taką konkretną robotę. Nie jakieś tam nalewanie wody czy na siłę przymuszanie się, tylko naprawdę konkretną robotę. Z tego co pamiętam, chyba opryski mam już namieszane. I z tego, jeżeli oczywiście dobrze pamiętam, tak, mam już namieszane. Tylko zobaczcie, co zmieszczę. Nie, zmieszczę się. Bo wiem, że jak wjeżdżałem raz, to obtarłem trochę. Teraz muszę delikatnie obniżać ramiona. Ale dobra, już, już jedziemy. Już ten. Zmieszczę się, zmieszczę się. Kurde, tak. Dobra, no to zaczniemy chyba od pola, jak, i tym razem od tak pszenicowego, z pszenicą. Mojego największego. Czekajcie, bo siły trochę chyba nie ma. O, dobra, już się naprawiło. Ej, czekajcie. Kacper biegnie. Do mnie chyba. Zapytam się, co tam. No, witam.
No, chcesz coś zobaczyć?
No, chcę. A to coś... To czekaj, to tylko zgaszę. Mm, ciekawe, co ten Kacper wymyślił. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. To ładnie zaparkujemy. No i zobaczymy, co on wymyślił. Jestem bardzo ciekawy. Co tam? Co wymyśliłeś? Co wymyśliłeś?
No chodź, chodź.
No idę, idę. Tu, tak? Krzaki ładne, no.
No.
O kurde! O k-, o kurde.
Patrz jaki se. Paszowód sprawdziłem.
To uciągnie ten twój Zetor? Tak z ciekawości się pytam, nie chcę, nie chcę tak, wiesz.
Nie wiem. Powinien przynajmniej.
Nie no, ej, ładny. Kurde. A u-, ten używany, sprowadzony, nowy? No, chyba mnie...
Nowiutki.
Kurde.
W końcu sobie coś też kupił. Ale nie, no kurde. Nie, nie s-, powiem tak. Wszystkiego się spodziewałem, ale tego nie.
No to zaskoczyłem cię ewidentnie.
No, no, no nie, no naprawdę nie spodziewałem się, że paszowóz. Patrzcie. Jeszcze mu tylko krów brakuje i będzie miał kompletne. Czekajcie, podjedzie tu on w ogóle?
Jak to było tak średnio?
No nie, jedź, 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 dobrze się ustawiłeś. Jedź, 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 jedź. Jeszcze trochę. Daj, jeszcze trochę. Dobra, już, czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde, no zsunął się, no.
Dobra, jedź, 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 jedź. Dobra, zapinam. Wszystko, dobra.
To byle nic nie odpadł.
No, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Nie, dobra, luz, sorry. A odpal zobaczymy, czy ten. Włącz go może.
Podkreśl mi.
Ej, nie, no dobra, git jest chyba. Ale chyba polska firma, bo tutaj stop pisze to. Tak po polsku wszystko. Nie wiem.
Chyba.
Zapytamy się go. Kacper? A to, po, a to polska firma?
No co tam? No chyba, chyba.
No bo tak stop pisze to, to takie wiesz, nie? I...
No.
Ja no, no. Gratulacje, no, no ładny, no, żeby ci tylko się nie psuł, nie? Będzie. Ej, dobra, przepraszam cię, ale ja mam te opryski i no i niestety już muszę lecieć.
Tak.
Ale gratulacje.
Dobra. Dobra.
Kurde, sprawił sobie. Nie no, no ładny, ładny, no nie można powiedzieć. Dobra, zamkniemy mu bramę. Zamyka się, zamyka się. I teraz lecimy ze swoją robotą. To po prostu widzimy się już na polu. Dobra, widzowie, już się rozłożyliśmy. No i co? Zaczynamy opryski. Tylko kurde, od razu wam mówię, że jak zobaczycie mojego drive mistrza, po prostu się przekręcicie, bo nie, totalnie nie umiem pryskać. Robić opryski. Nie wiem czemu, no ale nie ogarniam zbytnio tego. Ale już lecimy, już tak, już lecimy, już nie zanudzamy. Lecimy. I pamiętajcie, wyślijcie to babci, cioci, koledze, wujkowi, dziadkowi. Subskrybujcie kanał, robi-, dajcie łapkę w górę. A ja oczywiście co, się musiałem zablokować. Niestety przepraszam, będę musiał troszeczkę nierealistycznie teraz zagrać, bo jakby no nie umiem pryskać i będę musiał z trzeciej kabiny. Mam nadzieję, że to nie będzie dla was jakiś duży problem. Ale w-, chcę po prostu ładnie tą robotę zrobić. Więc no, troszeczkę chwila będzie nierealistyczności.
Przepraszam was za to, no ale jak się mam ciągle blokować, to chyba już lepiej, żebym robił raz, a się nie blokował. Ale dobra, już, już nie było tematu, już lecimy dalej. W ogóle dobrze, że mam tego rała, bo to tak na dwa razy mam duże pole, no. Dosłownie na dwa razy. Więc to jest duży plusik. Ale kurde, pewnie jak Kacperek paszowy skupił, to niedługo krowy kupi. Bo to chyba to w parze idzie, chyba że nie. Ha. No, biegnie. Biegnie. Nigdy nie wiedziałem, żeby jeszcze tyle biegł.
I słuchaj, yy, pożyczyłbyś mi ciągnik z turem?
No, no. No, no, no. Chyba w ogóle przypiętego mam, ale yy, widły mam ten w drut serwisie, bo mi się tam złamał jeden i mi tam przyspawali, jakbyś potrzebował widły.
Dobra, dobra.
No. Dobra, spoko, spoko.
Dzięki.
Dobra, wracamy już, wracamy już. Oczywiście, że sąsiadowi pożyczymy, bo czemu mielibyśmy nie pożyczać? Tylko chwila, bo tutaj muszę trochę zatrzymać. Przepraszam, przepraszam, że tak się trochę ten zaciąłem, ale musiałem się zatrzymać, bo coś na komputerze mi wyskoczyło. No. Yy, znaczy na komputerze oczywiście takim do, do oprysków, bo żeby nam wszystko dobrze yy, patrzeć, ile leci litrów i lance wyżej, niżej. Oto mam taki komputerek, żeby nie wyszło zaraz, że <laughs> nie, że nie nagrywam filmów, tylko patrzę sobie na TikToka czy gdzieś. Nie, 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 ale dobra, wracamy już do naszej roli. Tu jeszcze nam został tylko mały paseczek i lecimy na, lecimy na kolejne. Na szczęście mam bardzo blisko siebie pola, więc raz, dwa to opryskamy. A większość nawet na raz pójdzie, więc jest git. Dobra, prawo. O kurde! A nie, dobra, już myślałem, że... Zapomniałem, że to nie Zetor, że to ma hamulce, tak? Bo z Zetorem to różnie było. W ogóle te Zetory u nas szpakowe to jakieś takie pechowe. A to wywala nam chłodnicę bez przerwy, a to hamulcy nie ma. Normalnie życie. Jest, życie jest niemiłe, tak? Dobra. Pójdzie robota raz, dwa i potem sfajrancik. Ale ciekawe, kiedy kupi Kacper te krowy, bo on mówi, że te krowy chce i on chce te krowy i te krowy i te krowy, ale no, jakby za bardzo nie kupuje ich na razie. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pojedziemy sobie na drugi koniec, bo tutaj się trochę źle ustawiłem. I zobaczymy, czy tylko to zmieszczę na... Kurde! Myślałem, że na raz zmieszczę, ale trudno. Tu zaczniemy tak trochę od tyłka strony. Wiedziałem, że się zablokuje. Wiedziałem! Ja po prostu zawsze, od kiedy kiedykolwiek pamiętam, zawsze jak pryskam, to haczę o te tutaj. Więc będę musiał tak przejechać.
Dobra, nie było tematu. Lekko złożyliśmy i już lecimy dalej. Tu sąsiadowi trochę zrobimy, ale on to i tak ma nieużytek, to się nie skapnie. Ale w ogóle nie wiem, czy w przyszłości nie chciałbym dużego takiego podwieszonego opryskiwacza. Bo takim, wiecie, yy, podnoszonym to się zaczepi, lepiej się manewruje, a tym to jak z przyczepą. Więc myślę, że po Falconie i po wszystkim będziemy kupować taki większy podwieszany. Ale to jeszcze trochę, bo też jakbym miał pieniądze, to na pewno bym to już wszystko, no ale najgorzej jest z tymi pieniędzmi, tak? Bo jednak jak się kupiło przed chwilą John Deere'a, to się potem za dużo tych pieniędzy nie ma. Ale nie narzekam, taka ładna machinka. Taki upgrade zrobiliśmy. Tu Zetor był, nie ma, sprzedany na Tomasy. I ogólnie jak na razie szukam kupca na tego starego John Deere'a, bo mówiłem, że nie będę go z sentymentu sprzedawał, ale jak sobie pomyślałem, że i tak nim za, nic za bardzo nim nie będę robił, bo maszyny mam takie, że i Massey, i Massey Ferguson i John Deere je uciągnie, więc szukam po prostu kupca. No i dam wam update w kolejnych odcinkach, co z tego wyszło, bo no też jestem tak szczerze ciekawy, czy ktoś na takiego starego Żyncha będzie w ogóle jeszcze chciał, bo to jest ta seria zero zero, to jest można powiedzieć takie początkowe, początkowe John Deere, to takie jak się wiecie, dopiero John Deere zaczynał, można by rzec, że wybijać. Ale no zobaczymy, zawsze jakby się udało, to bym był na pewno bardzo zadowolony, bo z parę groszy zawsze wpadnie. Chwilka, są lekkie problemy. O, dobra, już nie, już nie ma problemów. Były lekkie problemy techniczne, ale już się naprawiło. No bo niestety staramy się dla was grać realistycznie, no ale w niektórych momentach farming po prostu nam przerywa plany. Jestem ciekawy tylko, co montażysta, jakie plany będzie miał, żeby nas zdisować. Bo montażysta różne easter eggi robi. To nie znowu będzie, teraz pewnie będzie moment na chwilę pisania, że o, o co mi chodzi. Będzie diss na Antka. Ale no zobaczymy. Dobra widzowie, tu już kończymy. O, sub zaha- dobra, zahaczyłem o sub, ale już jest dobrze, już jest dobrze.
Dobra, to jest ostatnie pole. No i fajrancik, tak? No i fajrancik. Zobaczymy, co Kacper się tylko tam robił. Mi się wydaje, że... Nie wiem, znaczy, wydaje mi się, nic mi się nie wydaje, bo kompletnie nie wiem, po co mu był ten John Deere. Znaczy, no ciągnik z turem, no John Deere będę ciągle mówił. Bo jakby mu chodziło jakieś, jakby robił sianokosy i by potrzebował zbierania belek, to mamy przecież na tył do swojego Zetora czy tam Esioka, y, to te takie jak w Boćkowie mieli, takie na tył widły. A? Ale nie wiem, może jakiś transport, czy jakieś palety, czy może w końcu sałatę sprzedaje i by chciało załadować. Bo te widły są bardziej takie okrągłe. Ale no nie wiem, pojadę się go zapytać, bo to też jestem ciekawy, bo lubię niektóre rzeczy wymyślać. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Dobra, robota szybko poszła. Tu po nieużytku raz, dwa też pojedziemy. Zobaczymy, co tam u tego Kacpra, zobaczymy, po co mu był. Chyba że nie wrócił, no to jak nie wrócił, no to trudno. Dobra, i teraz driftem wlatujemy dróżkę. Maksymalne obroty Masejowi. Ale w ogóle fajnie, że ten Masej nie pali tyle co Zetro, bo Zetro to no palił jak... Palił jak, nie wiem, w sumie, jak ta jedna babcia za, za tobą w kościele, <laughs> hehe. Tak naprawdę to sprzedałem go, bo ja więcej wydawałem na niego na paliwo, niż on mi dawał pożytku. Więc szybko, szybko poszło tam sprzedanie i aliwederci. Nie wiem, zobaczymy, czy jest Kacper. Jak jest, to potem za niego zahaczymy. Nie wiem, nie ma go chyba. Oj, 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 dobra, wyrobiłem się, wyrobiłem się. Nie wiem. A jest! Zaraz zobaczymy, o co mu chodziło. Czemu on robi paszę? Bez sensu, jak przecież on... Ten, jak przecież on nie ma jeszcze krów. Chyba że o czymś nie wiemy. Ale myślę, że jeszcze nie ma, że może jakoś na komuś sprzedać ją. No nie, ale to by mu się nie opłacało. Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Szybko teraz się przebiegniemy do niego. No i się zapytamy, o, o co chodzi.
Dobra, czekajcie. Halo!
No halo.
No, Kacper, czemu ty w ogóle paszę robisz?
Idź se zobacz do obory.
Idź se, zobacz do obory. Nie wiem, tu się chyba zapiekło. A nie, dobra, dobra. O kurde! Tego to się nie spodziewałem. Krowy ma. Mućki, mućki. Ha. Ale Zetor na obroty wszedł. Kurde. Ja nie mogę. Gdzie on jest? To powiem tak, zaskoczyłeś mnie. Zaskoczyłeś mnie.
Mm, mm.
Ale Zetor na obroty wchodzi.
No.
I to jeszcze jak.
Żeby za chwilę ta chłodnica nie wybuchła.
No, ej, nie no. Ej, ja jakby. A zrobiłeś już? Wysypać? Wysypać? A. A no szybko dzisiaj chodzi jakoś. Proszę bardzo, zobaczymy oporowe wysypywanie paszy. Tu chyba wyjdzie pasza. A nie. A tak, tak, tak. Jest pięknie.
Krówki mają co jeść, tak?
No, ale kurde. Zdzi- zdziwiłeś mnie. A to... Gdzie on jest znowu, no? A pytanie, a pytanie.
No, tam.
A ty czy kupujesz tak na stałe, czy raczej będziesz więcej robił?
Więcej, więcej, więcej na pewno.
Spoko, spoko. Nie no, kurde. No, coraz bardziej mnie zadziewasz. A ty to kupiłeś jakoś teraz, czy to już było jak z paszowozem?
Y, To już było.
Tak?
Znaczy krowy?
No, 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 no.
To były, były, były już przez jakiś czas.
Aha, to jakieś grzeczne były, bo mnie muczenie nie budziło.
Ja jeszcze na tym, na małym kręciłem, ale sprzedałem i szybko kupowałem ten.
Aha. No to, no co, no dobra widzowie. Na tym myśmy zakończyli odcinek. Dziękuję bardzo za uwagę. No i co? Do zobaczenia.